Channel switched.
No dobra, gadaj.
Już go nie ma?
Nie ma, no jest na dole.
Po co mówisz, że ja wstawiłam?
Powiedziałem. No a to po co tak robisz?
Ja to chciałam, żeby wyglądał tak, jakbyś ty to wstawił. Tak?
No.
Okej. To czemu teraz gadasz, że ja to wstawiłam?
No bo już widzę, że się żalisz Fifolskiemu, a Fifolski ma moda na N P C forum.
On nie ma mod, on ma tylko elitę, ale ma tam znajomości.
No to...
Tylko że ja nie chciałam, żeby to tak wyszło, a wyszedł trochę syf, bo nie pomyślałam o tym, że Fifolski się w to wmiesza.
No właśnie. No właśnie, więc kurwa questy ja nie wiem. Ja i tak mam te questy, więc nie wiem.
No ale kto je sobie przekopiował, ten sobie je przekopiował, a teraz jak je stawisz na N P C, to dostaniesz bana na N P C i tak questy zginą.
No nie, bo mogę wstawić na N P C plus nagranie.
No i wtedy będzie na mnie. Czyli chcesz mnie udupić w tym momencie?
No tak. No to właśnie to albo, to albo jeden drugiego dupia, albo sobie pomagamy, proste, tak?
No a w którym momencie ja się udupiłam?
No w momencie, kiedy... Bo strasznie zacząłeś spamować, że mogłaś przyznać rację, tak? Źle to rozegrałaś. A potem się tam jeszcze, widzę, wplątał Mirage, kurwa, zaczęli spamować i tam ich pociśli, kurwa, konkretnie.
Bo nie chcę, żeby Fifol wiedział prawdę, bo Fifol chce odejść z iMetina.
No to niech odchodzi.
No właśnie, ale ty wlatując i mówiąc, że ja to wstawiłam, robisz bajzel.
Ja nie wiem, no to...
Czaisz bazę?
No dobra. No ale co to zmieni, skoro on ma odejść z iMetina?
To, że może mi postawić serwer?
A co, zna się na tym, żeby postawić serwer?
Człowieku, Fifol ma taki łeb jak tenior razy dwa, tylko Fifol się do tego nie przyznaje. Poza tym Fifol ma takie znajomości, człowieku, że on kiwnie palcem i kurwa wszystko mu zrobią. W ogóle co cię podkusiło, żeby to nagrywać?
No ja się staram, zabezpieczam
Blady jesteś, nie? Jojo, zabezpieczaj się dalej.
od zawsze. Nawet teraz.
O, strach z tobą gadać.
Ja się...